Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji. Rozpoczęła się pierwsza połowa. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Henderson. Martin Demichelis. Guerrero. Argentyna w ataku. Czy to będzie strzelał? Odbił piłkę. Guerrero. Czy uderzenie? Ach, niewiele zabrakło. Messi. Out, piłka dla Argentyny. Zabaleta. Mamy out i rozpocznie Argentyna. Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska. No, może być groźnie. No, będzie gol?
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Oddaje strzał. Gol! Pokonał bramkarza. Jestem pod wrażeniem. Uderzył i to celnie z tak ostrego kąta.
Jak on to zrobił? Proszę tylko popatrzeć.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Gibbs. Wilshere. Danny Welbeck. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Raheem Sterling. Aguero. Blisko pole karne. Czy to szansa? Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Perez. Henderson. Gibbs. Henderson. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Dokładnie zagrana piłka na skrzydło do Messiego. Czy to wykorzysta? Perez! Ta bramka daje wyrównanie w meczu. Spójrzmy na tego gola z innego kąta. A teraz Rooney. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. No już blisko pole karne. Gibbs.
Czy to wykorzysta? Jest okazja? Aj, jaka bramka! Rywale nie wytrzymali i bramka tuż w końcówce pierwszej połowy dla Argentyny.
Argentyna schodzi do szatni zwycięska.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Danny Welbeck. Po pierwszej połowie mamy 2-1.
Po 45 minutach remis byłby bardziej sprawiedliwym wynikiem, ale szczęśliwie zdobyli prowadzenie.
Rozpoczynamy drugie 45 minut. Już blisko pola karnego. Rooney. Messi. Wybiega na pozycję. Znakomicie! Będzie strzelał? Ależ piękna bramka! No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Idealnie przymierzył w dolny róg bramki.
Spójrzmy na to z innego kąta. Rooney. Danny Welbeck. Strzela! Obronił, ale pił. Raheem Sterling. Przymierzył, ale niecelnie. No bez sensu bramkarz teraz wprost pod nogi atakujących. Ależ pięknie! W powtórce widać fatalne zachowanie bramkarza.
Ta sytuacja pokazuje nam, że cała wina była po jego stronie. Popełnił kardynalny błąd.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Lionel Messi. Czy to wykorzysta? Uderzenie, piłka w siatce.
Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Nie zdążył za nim.
Aguero. Znalazł się na... No znakomicie, co teraz? Jest szansa? Jest! Znakomicie! Ale bramka i to w dodatku trzecia, hat-trick, spójrzmy.
Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Welbeck. Dobra wrzutka w stronę Rooneya. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. No i popędzili mu z pomocą. Raheem Sterling. Fantastyczna dyspozycja bramkarza. Di Maria. Dobre, ofensywne wyjście. To musi być gol! Strzela! Ach, słupek! Tak! Mamy bramkę, proszę państwa!
Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie. Rooney. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Wilshere. Rooney. No, będzie gol! Broni! Piłka wychodzi w pole. Będzie szansa na bramkę. Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Di Maria. Czy to wykorzysta? No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Raheem Sterling. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Wilshere. Czy to wykorzysta? Szansa!
Do opieki nad Rooneyem powinno się delegować często dwóch zawodników, bo jeśli nie jest pilnowany, to musi się to wszystko skończyć golem.
Spójrzmy na to z innego kąta. Di Maria. Aguero.
Dobrze się pokazał. No, strzela! Chciał znowu wpisać się na listę strzelców, ale mógł się bardziej postarać.
Ta sytuacja była trudniejsza niż przy pierwszej strzelonej bramce. Przedryblował kilku obrońców, miał znakomitą okazję, ale chybił minimalnie.
Teraz Rooney. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I to już koniec. A miał być mecz towarzyski.
Piłkarze na szczęście podeszli do niego bardzo poważnie.